No i stało się. Kryzys. Emocjonalny bigos. Życie wali się jak wieża z Jengi po trzech espresso. Leżysz na kanapie, scrollujesz, TikTok już nawet mówi ci: ej, odpocznij sobie. Ale ty walczysz, walczysz ze sobą. Jakbyś miał wygrać jakiś wewnętrzny konkurs na najbardziej spiętego człowieka roku. Serio? Może nie walcz. Może nie musisz być bohaterem w psychodramie, tylko po prostu odpuść. Ej, ale jak odpuszczę, to przecież nic się nie zmieni. <laughs> Właśnie o to chodzi. Nie zmieniaj dzisiaj świata. Zmień pozycję. Wstań, wyjdź, zrób spacer. Tak, nawet w dresach, jak to sobie zawsze powtarzam, świat widział już gorsze rzeczy. Albo lekki trening, tak żebyś się nie rozpadł jak suchar, ale poczuł, że masz ciało. Oddech, tak, oddychaj. Nie musisz mieć aplikacji, metronomu, głębokiego przeszkolenia. Masz nos? Korzystaj do woli. Proszę bardzo. Zacznij oddychać w tempie 4 na 6. Zacznij wykonywać po 20 wdechów i wydechów w takim tempie 3, 5, 7 razy dziennie. No przecież i tak w tym momencie nie zrobisz nic spektakularnego. Potem siądź spokojnie i powiedz sobie: to tylko chwila. Ona minie. Nie, media społecznościowe, one nie miną. One będą wiecznie, nie jesteś w stanie przeskrolować TikToka do końca i one są wieczne. Jak skarpety bez pary, które ciągle znajduję w szufladzie. Nie musisz być produktywny zawsze i ciągle. Wystarczy, że będziesz tu, teraz bardziej żywy niż scrollujący. Kryzys to nie konkurs. Zrób sobie przerwę od wojny z samym sobą. Ot tak.